Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Miedziowego Zagłębia Motoryzacji. Dzisiaj, e, najnowsze Audi Q pięć, taka krótka prezentacja. Samochód, jak widać po rejestracjach, z parku prasowego Audi. E, no i cóż, zaczniemy może od tego, że Audi zadebiutowało teraz, e, na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku i mamy tutaj przed sobą bardzo bogato wyposażony egzemplarz z silnikiem dwulitrowym T D I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni na dwudziestocalowych aluminiowych felgach i z światłami, e, wykonanymi całkowicie w technologii Full L E D, tak zwane Matrix, Matrix L E D. Opony jeszcze zimowe, rozmiar dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć na dwadzieścia Pirelli. Samochód prezentuje się bardzo ładnie. Widać tutaj, e, zwłaszcza w tylnej części nadwozia, nawiązanie do największego, do większego brata, do Audi Q pięć, y, do Audi Q siedem, przepraszam. Mm. Klapa jest otwierana elektrycznie. Bagażnik, jak sami widzicie, mm, jest duży i przede wszystkim, to jest moim zdaniem najważniejsza rzecz, jest on o regularnych kształtach. E, tutaj nie ma jakichś wystarcza-, wystających elementów, które ograniczałyby naszą, e, przestrzeń bagażową. E, pod podłogą bagażnika znajdziemy, e, subwoofer, ponieważ mamy tutaj bardzo dobrej jakości nagłośnienie, ale o tym powiem później. E, razem z kołem dojazdowym. E, wyposażony samochód jest również w pneumatyczne zawieszenie, także mamy możliwość tutaj regulacji. Możemy sobie za jednym dotknięciem przycisku, e, obniżyć to zawieszenie po to, aby, e, ułatwiło, ułatwiło nam to po prostu załadunek, załadunek towaru. Oczywiście jest, jest roletka i możliwość składania, e, tylnego oparcia za pomocą jednego ruchu. Przejdźmy może do wnętrza, zobaczmy, jak wygląda wnętrze, ponieważ to najbardziej moim zdaniem, e, zmieniło się w nowym Audi Q pięć. E, stylistyka, wiadomo, ona moim zdaniem przypomina starszą Q pięć, ale zdecydowanie to, co jest rewolucją, to jest wnętrze, które nawiązuje oczywiście do, e, nowego Audi A cztery, do Audi A pięć, do Audi Q siedem. E, wyposażenie mamy tutaj takie, jak widać, czyli jest, e, kierownica, e, S-Line. Mamy już tutaj taki zewnętrzny ekran, e, dotyko-, znaczy nie dotykowy, tylko, e, ciekłokrystaliczny. Mamy również, e, wirtualne zegary i to, o czym przed chwilą mówiłem, czyli nagłośnienie Bang and Olufsen bardzo, bardzo dobrej jakości.
Wnętrze nowego Audi Q pięć wygląda wręcz fenomenalnie, naprawdę czuć tutaj markę premium. To wszystko jest wykonane z naprawdę świetnej jakości materiałów. Czego nie dotkniemy, sprawia, sprawia dobre wrażenie. Kierownica jest taka naprawdę świetnie leży w dłoniach, te wszystkie przyciski, pokrętełka. O nawet takim fajnym kliknięciu. Ponoć pracowano nad tym kilka dni, a nawet może kilka miesięcy, <laughs> ale warto było, ponieważ naprawdę jest to świetnej jakości. Tak samo ta dźwignia jest duża, jest taka, no czuć, że jest to solidne. Mamy tutaj wykończenia takie aluminiowe, także jeżeli ktoś kupi ten samochód, to będzie naprawdę z niego zadowolony. Klienci, którzy kupują Audi, wydaje mi się właśnie, że na pewno oczekują właśnie takiej jakości premium. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić tak naprawdę, to moim zdaniem odbiegające jakościowo od reszty wykończenie tutaj górnej części. Ona jest taka fajna w dotyku, ale moim zdaniem mogłaby być troszeczkę miększa i zdecydowanie miększa ta część mogłaby być, czyli tutaj wykończenie górnego część, górnej części boczka drzwi. Tutaj to naprawdę moim zdaniem nie przystaje wręcz do, do tego segmentu, do segmentu premium. Ok, zajęliśmy sobie miejsce kierowcy. Ja ustawiłem fotel pod siebie, mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Nad głową mam jeszcze pięć palców wolnej przestrzeni, a mamy tutaj bardzo duży, ciągnący się przez całą długość auta panoramiczny szyberdach z funkcją, z możliwością jego uchylenia. Fotele są naprawdę bardzo wygodne, mają bardzo dobre podparcie boczne. Wykonane są również z, z takiego bardzo fajnego, przyjemnego w dotyku materiału. Mamy również tutaj możliwość regulacji podparcia ud, co bardzo przydaje się podczas długiej jazdy w trasie. Wszystko, czego dotkniemy, tak jak powiedziałem wcześniej, jest solidne. Klamki są solidne, tutaj uchwyty, tutaj takie listwy, również podłokietnik. Tu mamy takie pięknie, naprawdę jest to rewelacyjnie wykończone taką delikatną alkantarą. Także mam gdzie oprzeć sobie swoją lewą rękę. Mam też tutaj miejsce po prawej stronie. Nie zabrakło także schowków. Jest schowek taki tutaj dosyć obszerny. Mamy miejsce do bezprzewodowego ładowania telefonu, możemy to przesunąć i są również dwa tutaj miejsca na, na kubki.
Przesiadłem się do tyłu i za, siedząc sam za sobą mam jeszcze pięć palców wolnej przestrzeni tutaj do, do oparcia przedniego fotela. E, również jest miejsce, aby oprzeć swoją lewą rękę, chociaż tutaj już szczerze ten podłokietnik jest troszeczkę za mały moim zdaniem, ale i tak jest, jest naprawdę w porządku. Mamy również podłokietnik po prawej stronie z dwoma miejscami na, na napoje. Bardzo fajnie to wygląda. E, kanapa jest wygodna, jest regulowana, możemy ją przesunąć do przodu i do tyłu. Teraz jest w takiej pozycji, że jest maksymalnie odsunięta i dalej mam tutaj pięć palców wolnej przestrzeni. Nad głową miejsca już tak dużo nie jest. Są trzy palce i jest to, uważam, przestrzeń absolutnie wystarczająca, także tutaj złego słowa nie można na ten temat powiedzieć. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy nowym Audi Q pięć, to tutaj tak naprawdę nie ma żadnego rozczarowania. Jest tak, jak, tak jak się spodziewałem, czyli samochód naprawdę świetnie radzi sobie na drodze, zwłaszcza że e, przypominam, jest tutaj wersja z pneumatycznym zawieszeniem, a dostępne ogólnie w Audi Q pięć są cztery rodzaje zawieszenia. Jest zawieszenie standardowe, zawieszenie sportowe, które obniżone jest o dwa centymetry w stosunku do tego standardowego. Jest również zawieszenie regulowane, o regulowanej e, intensywności tłumienia oraz to, które mamy w tym modelu, czyli te naj, najbardziej, najlepiej doposażone, naj, najwyżej pozycjonowane w hierarchii Audi, czyli zawieszenie pneumatyczne. Jesteśmy teraz, tutaj mamy pokrętełko takie, takie przyciski do wyboru Audi Drive Select, czyli właśnie do wyboru trybów jazdy. Przełączymy sobie teraz w tryb komfort, z tego względu, że za chwilę pojedziemy sobie po dosyć nierównej drodze i zobaczymy, jak to zawieszenie sobie radzi. Już teraz wyczuwam też inną pracę układu kierowniczego, wyczuwam też zupełnie inną siłę tłumienia amortyzatorów. Radzą sobie one o wiele lepiej, zawieszenie już nie jest tak sztywne jak przed chwilą. Ale to, co to zawieszenie potrafi, to za chwilę dopiero zobaczymy, jadąc właśnie po tej drodze. Samochód prowadzi się dalej komfortowo, nie ma jakiegoś takiego uczucia, że on miałby zaraz wypaść z tej drogi, chociaż czuć faktycznie, że to auto troszeczkę pływa tutaj na boki. Ale tak jak powiedziałem, to nie jest, nie jest jeszcze takie zawieszenie, które odbierałoby nam poczucie tutaj bezpieczeństwa. W zupełności jest to zawieszenie, które zadowoli osoby, które po prostu lubią czerpać komfort jazdy, tak? Zobaczymy też, jak radzi sobie to zawieszenie w innym trybie.
Przełączymy sobie może tutaj na tryb Dynamic, czyli utwardzi się ono. Tutaj mamy też taką informację o tym, że samochód zmienia aktualnie wysokość tego zawieszenia. Wejdziemy sobie w menu, pojazd i tutaj mamy cały czas ten ekranik właśnie Audi Drive Select. Kończy się nam nierówna droga, zaczyna się fajnej jakości asfalt i od razu czuję, że układ kierowniczy się utwardził, zawieszenie tak samo, jest ono zdecydowanie bardziej pewne podczas jazdy po zakrętach. Mamy także możliwość tutaj pracy skrzyni automatycznej siedmiostopniowej w dwóch trybach, w trybach Drive oraz S. Teraz mamy tryb S, automatycznie włączył się po przełączeniu zawieszenia tutaj, po przełączeniu tego profilu jazdy w profil Dynamic. Dostępne są także łopatki, ale osobiście moje zdanie zawsze było, jest i będzie takie, że w takich autach tej klasy to, to jest akurat moim zdaniem bardziej bajer niż, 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 niż potrzeba, tak? To nie jest samochód sportowy, to nie jest Audi R osiem czy R S sześć, ale jeżeli ktoś to lubi, to czemu nie? Pochwalić chciałbym również bardzo dobrej jakości ekran ciekło, ciekłokrystaliczny. Naprawdę widać na nim nawet najdrobniejsze szczegóły. Jak sami widzicie, również przede mną jest wyświetlacz przezierny typu head-up. Również bardzo dobrej jakości. Mamy tutaj takie z lewej strony takie pokrętełko, możemy sobie regulować wysokość tego pokrętła i oczywiście tam w menu gdzieś można się bardziej wgłębić i wyregulować sobie już na boki, ale tego teraz nie będziemy robić, ponieważ to jest tylko króciutka prezentacja. Jeszcze tylko chciałbym pokazać Wam, jak wygląda rozdzielczość tego ekranu, który, nawiasem mówiąc, jeżeli chodzi o mapy, korzysta z Google Maps i po prostu jest no, no wręcz fenomenalne. To nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Tak jak powiedziałem, jedyne co, czego mógłbym się tak naprawdę przyczepić, to są e, tutaj takie moim zdaniem troszeczkę jednak niepasujące wykończenie tych drzwi do całej reszty, ponieważ reszta prezentuje naprawdę bardzo e, dobry poziom. Cóż, jeszcze słówko o nagłośnieniu, e, które jest naprawdę dobre. Nie będę nawet włączał w tym momencie żadnej piosenki, ponieważ wy i tak nie będziecie mieli takich odczuć. E, nie będziecie słyszeć tej muzyki o takiej jakości, jaką ja bym tutaj słyszał we wnętrzu. To po prostu trzeba przyjść samemu do salonu, Wsiąść do tego samochodu, przejechać się i spróbować po prostu, ponieważ nic nie zastąpi tak naprawdę krótkiej jazdy testowej. Myślę, że to by było na tyle, nie chcę też przedłużać. E, Także dziękuję serdecznie za oglądanie. No i zapraszam oczywiście do e, oglądania innych odcinków, do subskrybowania, do lajkowania. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu zadawajcie je w komentarzu. Tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się. Na razie.